Witam, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu podsumujemy Trading Skill edycja piąta, ponieważ jesteśmy już po zakończeniu rywalizacji. Jest to finał. Natomiast są to wyniki z 5 grudnia z godziny 11:30. Oficjalne wyniki zostaną podane 9 grudnia 2020 o godzinie 12:00. Tutaj mamy następujące wyniki. Miejsce pierwsze, okolice plus 168%. Miejsce drugie zajmuje Smart Semp z wynikiem w okolicach 107%. Miejsce trzecie to wynik plus 103%. Miejsce czwarte to wynik plus 42%. Miejsce piąte to wynik plus 30%. Miejsce szóste to wynik plus 19%. Miejsce siódme to wynik w okolicach 18% na plusie. Miejsce ósme to wynik w okolicach 2% na plusie. Przypomnę też, że rywalizacja trwała 9 tygodni. Także nie jest to żaden okres krótki, tak jak robią to w konkursach brokerzy, czyli max 2 tygodnie, ponieważ później już widać dokładnie, że większość niestety traci. Tutaj edycje Trading Skill od edycji trzeciej trwają już w okolicach 8 tygodni. Przejdźmy teraz do sprawdzenia wyników najlepszych traderów Trading Skill edycji piątej. Mamy tutaj pierwsze miejsce i wynik właśnie plus 168%. Widzimy tutaj dwie główne takie transakcje, które dały tutaj wzrost na tym rachunku. Handel tutaj odbywał się głównie na złocie i na eurodolarze. Przejdźmy teraz do drugiego miejsca w Trading Skill edycji piątej i jest to wynik plus 107,2%. Jest to konto Smart Sempa. Widać tutaj bardzo regularny wzrost. Także nie jest to żaden przypadek, że taki wynik został osiągnięty.
W statystykach widać, że handel odbywał się głównie na DAX-ie i zostało wykonanych tutaj 271 transakcji. Przejdźmy teraz do wyniku tradera, który zajął trzecie miejsce. Trading Skill edycja piąta. I jest to wynik plus 103,7%. Sprawdźmy teraz, na czym handlował ten trader. I tutaj widzimy, że są to głównie pozycje na Forexie, na funcie do dolara, na eurodolarze, jak również na euro do funta. Zostały tutaj zostawione otwarte pozycje na weekend, ponieważ nie było warunku zamknięcia tych pozycji na sam koniec rywalizacji, ponieważ bierzemy poziom equity dzielone przez łączną sumę depozytów i stąd jest wynik. Tutaj mamy natomiast konto tradera o numerze czwartym. Wynik osiągnięty to plus 42,6% i zaraz sprawdzimy, na czym handlował ten trader. Przejdźmy do trade list i widzimy tutaj, że handel odbywał się na indeksach S&P 500, Nasdaq 100, Dow Jones 30, jak również na Forexie, na eurodolarze. Teraz przejdźmy do konta tradera, który osiągnął piąte miejsce w Trading Skill edycja piąta. Jest tutaj wynik plus 30,9% i sprawdźmy, na czym handlował ten trader. Są tutaj pozycje na indeksach, na DAX-ie, na Nasdaqu, na eurodolarze, dalej DAX, eurodolar, dolar do jena, także złoto, DAX, dolar do dolara kanadyjskiego, USD CAD, USD yen. Tak, tutaj handel zarówno na indeksach, jak i na Forexie. Miejsce szóste, Trading Skill, edycja piąta. Mamy tutaj konto tego tradera. Wynik dokładnie plus 19%. Sprawdźmy, na czym handlował ten trader. I widzimy tutaj, że handel głównie na indeksach, na DAX-ie, ale też na AUDUSD, na dolarze do jena. Tutaj natomiast widzimy konto tradera, który zajął siódme miejsce w Trading Skill edycja piąta. Jest tutaj wynik plus 17,7% i sprawdźmy, na czym odbywał się tutaj handel na tym rachunku.
Tutaj jest pełna paleta par walutowych, czyli głównie handel na Forexie. Najlepsze wyniki na dolarze do dolara kanadyjskiego i na eurodolarze, jak również euro do dolara australijskiego, euro out, a także dolar do franka szwajcarskiego, USD CHF. I konto tradera, który zajął 8. miejsce, Trading Skill, edycja 5, wynik plus 1,7%. Sprawdźmy, na czym handlował ten trader. I jest tutaj głównie handel na indeksach na niemieckim DAX-ie. Traderzy, którzy osiągnęli najlepsze wyniki Trading Skill edycja 5, zostaną poproszeni o komentarz w sprawie właśnie przebiegu rywalizacji, tego jak handlowali i ogólnie co myślą na temat osiągniętych wyników właśnie w Trading Skill edycja 5. Także zapowiadam, że będzie taki webinar o tytule Trading Skill 5 wyniki. Odbędzie się on dokładnie 11 grudnia tego roku o godzinie 20. I link do zapisów na ten webinar jest w opisie. Będzie to bezpłatne, także zapraszam wszystkich. Jeśli ktoś będzie chciał wystąpić tutaj z tych traderów, którzy osiągnęli dodatnie wyniki, będzie miał szansę właśnie tutaj powiedzieć kilka słów na temat swojego tradingu. Pozdrawiam wszystkich i oczywiście jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.